Dzień doberek, kochani, witam Was bardzo serdecznie w nowym przeglądzie. Zapraszam Was na spacer do Homli. HOMLA to jest naprawdę bardzo fajny sklep, ma dużo fajnych rzeczy, niektóre droższe, niektóre tańsze, ale są naprawdę super. Jakościowo bardzo podobne są do Home & You i dzisiaj pokażę Wam fajne dekoracje i coś do kuchni. Zaczynamy od tych skrzatów, 88 zł, teraz w takiej niższej cenie. Tutaj macie podgrzewacze, możecie tam właśnie wrzucić podgrzewacze, to jest taka latarenka, kominek, 20 zł w dwóch kolorkach, bardzo ładne. Tu jest taki duży lampion za 120 zł, zielone talerze 30, dziadki do orzechów, czekajcie, 80 zł ten dziadek. Tutaj obok widzicie talerze 30, bardzo ładne kubki, buty 30, no i te szklanki z laskami 25 zł. I również teraz obniżone są narzuty za 100 zł i tutaj bardzo ładne kubki za 50 zł z taką fajną czerwoną pokrywką. Podobają mi się. Ciekawa jestem, czy Wam też tak się ten kubek na przykład podoba. Szklanki biało-czerwone nóżki 30 zł. Za 20 zł jeszcze przed tymi dozownikami są takie małe dzwoneczki. 17 zł dozownik z autkiem. Jest to szklany pojemnik, bardzo ładny. Co tu jeszcze mogę Wam pokazać? Taki kubeczek za 17 zł. Tutaj mamy szklanki 25 zł. Teraz jest taka moda, kto robi vlogi, to biało-czerwone te paski lecą dookoła, taka jakby rameczka. No fajnie, ja lubię te kolory. Ciekawa jestem jak Wy. Choineczki, patery, tutaj wszystko jest naprawdę piękne. Zawsze polecam Wam, jak jestem w Homli, te dwa pojemniki choinki, mniejszy, większy, chociaż ten większy jest ładniejszy, bo ma dwa takie pojemniki, można wrzucić u góry pierniki bądź jakieś pralinki, a tu tylko jest jedna część, więc tutaj macie, zobaczcie, górę ściągamy i tutaj jest taki mniejszy pojemnik, na przykład na małe pierniki, a poniżej jest taki duży. W ofercie Homli jest też bardzo fajny wybór dyfuzorów. Tutaj za ten zapłacicie 40 zł, przepięknie i długo pachnie. Ja jeszcze długo w domu czułam na ręce zapach. Tu są cudne szklanki, słuchajcie, bardzo ładny wzór takiej śnieżynki. Przepięknie one wyglądają. Myślę, że to są chyba jedne z ładniejszych szklanek świątecznych, jakie miałam w ręce. Te metalowe kubeczki również 30 zł. Możecie kupić srebrną wersję bądź złotą. Też mają coś w sobie. Na zewnątrz naprawdę bardzo ładna jest ta aplikacja tej choinki, tego napisu. No cudo. Czy coś tutaj jeszcze było nowego, co chciałam pokazać? Chyba nie. Tutaj są takie poza świętami rzeczy. Nie wiem, czy Was interesują. Może pokażę Wam to, co mi tu wpadło w oko. To na przykład te pojemniki chyba na biżuterię, bo to jest szklane. Bardzo fajnie wygląda, zobaczcie. Cena 30 zł. Myślę, że nie jest źle. 30 zł są też te świeczki, piękne. Ozdobione taką właśnie, zobaczcie, takim jakby wypukłym brokatem. Tam są śnieżynki w kształcie jakby wiszących bombek. Podoba mi się bardzo. Tutaj aniołki są świetne. One są zrobione z takich kryształków, co w Pepco kupicie, serduszka i gwiazdki. Tutaj oczywiście na choinkę jest dużo zawieszek, między innymi mi się podoba oczywiście ta kolekcja czerwona. Macie tutaj lizaki, przeróżne kokardy. No i zobaczcie, jak to ładnie tutaj wygląda. 15 zł te zawieszki. Fajnie, że są właśnie całe czerwone. <laughs> Ta kokarda z tymi nogami to jest hicior. Tutaj kolor czerwony tej choinki za 37 zł, tylko zobaczcie, taki mały pojemnik na dole, u góry to ozdoba, ale i tak ładnie wygląda. Ciekawa jestem, czy lubicie takie. Z tyłu jest większa za 50 zł i jest tak w połowie otwierana. Tylko pokleiły dziewczyny, nie dziwię się, bo to pewnie każdy dotyka. Metalowy pojemnik, tutaj była promocja na 27 zł. Tu macie jeszcze kulę, 40 zł, bardzo ładne. One wyglądały ślicznie, jak były w takim właśnie wianku. Co tu jeszcze? 37 zł takie kubki, talerze i kubki za 30 zł. Fajne takie myszki, coś w stylu dziadka do orzechów, balerina. No podobają mi się takie inne niż takie klasyczne, zwykłe dziadki. Te myszki są fajne, 100 zł, zobaczcie, fajne ubranko. I tutaj jeszcze są bardzo ładne kubki z taką silikonową pokrywką i u góry jest choinka. Też piękna aplikacja świąteczna, 35 zł za kubek. A tu macie ogromny kubek na przykład na zimową herbatkę za 25 zł. Pojemność to jest 0,75 litra, więc naprawdę duża kawa bądź taka fajna zimowa herbatka. O, chyba bardziej bym w tym widziała jakąś świąteczną taką herbatkę, które są na przykład limitowane i tylko można kupić w okresie świątecznym. Tutaj mamy chyba świeczki za 20 zł, te metalowe. Kolejne kubki piękne, zielone. Bardzo mi się podoba ta kolekcja w Homli. Tu mamy dzbanek 80 zł, od razu z filiżanką i talerzykiem.
Bardzo ładne złote talerze, większy i mniejszy. Ten pokażę Wam 30 zł. Może służyć jako patera albo nie, bo to jest tak delikatne. Zawsze boję się, że to drewno gdzieś tam się sunie, mi to zleci i strzaskam, koniec. Pozamiatane, więc lepiej nie. Tu mamy jakiś prezent za zakupy za 75 zł, ale ja to nagrywałam w zeszłym tygodniu jakoś, więc nie wiem, czy to jeszcze jest aktualne. Dzisiaj tam lecę zobaczyć, zaktualizować sobie to, co jest i przede wszystkim nagrać Wam coś, co już dawno szukałam. 27 zł te kubeczki. Tu jest jeszcze największy ten talerz. On ma takie jakby krople wody. O to, co widzicie, to są takie jakby pęcherzyki wody. No świetnie to wygląda. Dostałam info, że właśnie są rzeczy dostępne w sklepie, a wcześniej były tylko online, więc jadę nagrać. 30 zł, zobaczcie, piękne poduszki w kratkę. Tu macie kolejne kule, 50 zł. Co tu jeszcze Wam pokażę? Koce, filiżanki, świeczki. Tego jest mnóstwo. Ogrom, ogrom w Homli. 20 zł. Ja lubię ten sklep, bo oni mają zawsze takie duże te cenówki i pięknie wszystko jest poukładane. To jest jedyny chyba sklep, tak jak i Home & You, gdzie zawsze towar jest pięknie wyeksponowany i tutaj nie ma się do czego przyczepić. W żadnym jeszcze sklepie nie widziałam nic, co by było źle ułożone. 20 zł te szklanki. Tu macie świeczkę. Tam są kubeczki, talerzyki, one były. Zawieszki, no tylko niektóre rzeczy są kosmiczne, no bo te zawieszki 47, kubki 27 to jeszcze ok. O, ten jest ładny kubek. O, tutaj jest kubek choinka, który możecie sobie pomalować. Kubki 27, buty 30, ale to już pokazywałam we wcześniejszych przeglądach. Tu macie talerz czerwony, taki duży, 37 zł. Tu są fajne, za 20 zł, no troszkę przesada, nie? Taka mała choineczka, talerzyk 20 zł, no ale każdy chce zarobić. 70 zł i 130 te choinki, mniejsza, większa. Tu mi się bardzo podoba tutaj ta kolekcja czerwona. Zobaczcie, na przykład te kubki choinki. Tu mamy chyba jak... Nie, to autko to jest ozdoba. Dzbanki, które mają też te śnieżynki. Możemy zrobić sobie swój własny domek z piernika. No jest tego dużo, ale ja tu też dużo rzeczy pokazywałam, tak więc tylko przylecę z Wami, co jest fajnego. Zobaczcie, no te szklanki są przepiękne. Z tym właśnie paskiem biało-czerwonym. 25 zł.
Tylko jak za jedną szklankę to kosmos. Ale no cóż, ceny są duże i chyba się nie zmienią. Piękna poduszka, ona ma te takie futerko jak te koce, które możecie kupić teraz hitowe w Action, w Pepco. Są takie też narzuty. 40 zł. Przepiękna, a kolor jest bajeczny. Te paterki już w zeszłym roku Wam zachwalałam, one były też w Home. 60 zł, 17 zł, zobaczcie, jaki fajny talerzyk. Tutaj mamy takie dwa małe kubeczki, na przykład do espresso i za ten zestaw zapłacicie 30 zł. No bardzo mi się podobają takie kolory biało-czerwone. Szklaneczka z laską 25 zł, to jest w ogóle hit na TikToku. Wszystko z tymi laskami w tym roku jest hitem. I 10 zł są takie nowe szklanki. Zobaczcie, jakie fajne. Mają takie ucho duże i są żebrowane. Tu jeszcze są takie z podwójnym dnem i mają tutaj jakieś psiaki fajne. Oczywiście kupicie więcej tych szklanek w zestawach, jak chcecie. Zobaczcie, ile tu jest kompletów podwójnych, na przykład szklanek do kawy za 50 zł. Tutaj no 50 zł to chyba, a ta jakaś taka krzywa. <laughs> Od razu mi się skojarzył ten budynek, który jest w Katowicach, też taki krzywy. 25 zł kieliszki, które są w Pepco i za niecałe chyba 9 zł były w Action, tanie, bo to jest to samo żebrowanie, ten sam model szkła, w sensie jeżeli chodzi o wzór. Tu mi się bardzo spodobały te pojemniki. Zobaczcie, jakie fajne. One były w Agacie. W zeszłym roku pokazywałam Wam, bardzo zachwalałam. W Home zresztą też są, tylko one są jeszcze droższe niż tu. Bardzo ładna taka paterka z takim kloszem, drewniana podstawa, uchwyt, super. 20 zł te pojemniki na przykład tutaj na czosnek. Tylko nie podoba mi się to, że one nie są, no one, zobaczcie, one tak podniosę i to w ogóle się nie trzyma, nijak. To już w Homeniu jakoś tak jak zamknę, to jakoś się trzyma, że mogę nawet podnieść, a tutaj bym chyba tylko samą pokrywkę podniosła. 25 zł tutaj taki pojemniczek, 20 taki, na miód 30. Też ładniejsze są chyba w Pepco. Tutaj mamy maselniczkę 30, o tutaj jest kolejny, ale ciekawa jestem, czy ta pokrywka też tak się słabo trzyma. 30 zł. Fajne by były na przykład na takie bułki. Chociaż nie wiem, każdy może użyć do czego chce.
Bo te pojemniki to nawet jak mają napis cukier, to może być i sól, odwrócić w drugą stronę jest. <laughs> Też tak widziałam, 40, 30 zł. Tutaj macie chlebaki, o szklanki, które były w Pepco za dyszkę, w Homli za 25. Marmurkowe tace 80 zł i teraz są identyczne w Action i tam są na pewno tańsze. Zestaw mieszadełek 15 zł. Tutaj jest łyżeczka fajna za dyszkę. Tutaj zestaw takich czarnych łyżeczek za... Czekajcie, ile? 3 dyszki chyba, nie? Tutaj jeszcze jest coś takiego fajnego. 15 zł. Można nałożyć na łyżeczki. Tak, te łyżeczki z reniferkami 30 zł. Tutaj kubek fajny był, ciastko, ale te są świetne. One mają takie duże uszy, 43 zł. <laughs> Tylko to jest takie dziwne. Duże, ale dziwne. Świetne świeczki. One są bardzo fajnie wykonane. Super to wygląda, takie kulki. 20 zł. U mnie dwa kolory dostępne. Choinki metalowe na serwetki 20 zł. U mnie tylko kolor złoty. Tutaj jest jakieś takie fajne drzewko. Też mi się podoba ta poducha. Poducha taka z dodatkiem drewna, 80 zł. Aniołek. Tu jest przepiękny talerz w laski, różowy. No coś pięknego. Już miałam brać, ale mówię, no do czego mi będzie pasować? Z tego, że lubię różowe, jak ja mam wszystko biało-czerwone, więc tylko nacieszyłam oko. Jest naprawdę śliczny. I tam jest taki inny, widzicie? Tu z przodu są takie laski, a tam są jakby takie fale. Tu kolejna taka fajna misa, patera, 50 zł. Te świeczki są też bardzo ładne, 25 zł. Tutaj obok renifer 30, choinka 25, a tu taka miseczka 27. I tu już chyba byłoby wszystko. Te są piękne szkatułki na biżuterię, 70 zł. Bardzo ładne są te kamienie. 30 zł kubek ze śnieżynką, środek różowy. Tutaj macie lampiony, bardzo ładny. Lampiony 50, a tutaj macie taką jakąś maskotkę reniferka za 60 zł. Talerzyk choinka 13. Bardzo mi się podoba, że to jest kolor różowy.
Mam moją Anię w Kołobrzegu, ona lubi wszystko, co jest różowe i tak myślałam, żeby jej kupić. Tutaj jeszcze jest gwiazdka za 17 zł złota. Tutaj widzę bombeczki, czekajcie, 30 zł. Tutaj są jakieś ładne choinki, 20, świeczki 25. I to chyba zrobię na razie na dwie części, bo już i tak jest ten filmik długi. Druga część będzie kontynuacją właśnie świątecznych rzeczy, ale i też zobaczę coś dzisiaj fajnego, to Wam pojutrze wrzucę. Dzięki, kochanie, że byliście. Dziękuję za wszystkie komentarze, łapeczki, subskrypcje.
Oczywiście nowe osoby witam bardzo serdecznie na kanale.
Jesteście wspaniali.
Na
Vlogsyla wleciały te kosmetyki, promocje ze sklepu Hebe. Zapraszam tam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj miało wlecieć jeszcze Pepco i jeszcze jeden filmik, ale tak mnie łamie, że po prostu leżę w łóżku i ledwo żyję. Mam nadzieję, że moje iskierki, które były chore, leżą już i odpoczywają zdrowe. Ja się nie dam. Herbatka z miodem i jutro ready. <laughs> Działam dalej. Jutro wrzucę fajny przegląd z Pepco, z Kik i z Action. Kurczę, takie mam fajne przeglądy. Z rana będę działać, tak więc zasypię Was jutro sobą. <laughs> Bardzo dziękuję za cudowne komentarze, miłe słowa. Dziękuję, że jesteście. Życzę Wam miłego weekendu, spokojnego wieczoru, nocy. Do usłyszenia jutro. Pa. Ktoś pytał mnie o kolor paznokci, tak więc jutro wrzucę pod Pepco w opisie z Indygo, co to jest za nazwa i będziecie dziewczyny miały, bo tam kilka osób pytało o kolor. Ściskam Was mocno, do jutra, cześć. Możecie napisać mi w komentarzu, co wy porabiacie, bo ja leżę w łóżku i tak kątem oka zerkam na bajkę Koko, bo moje dzieciaki mnie dzisiaj rozpieszczają bajkami, bo mama leży w łóżku, tak więc miłego, do jutra.